Chciałam Wam zaprezentować dzisiaj dwie przepiękne torebki e, Poli midi w kolorze nude i Poli Maxi również w kolorze nude. Tutaj macie też porównanie ich wielkości. No myślę, że moją stylizację dzisiejszą, która jest z najnowszej kolekcji, która pojawi się już w następny wtorek, przenosi ją na naprawdę inny poziom. Jest mega stylowo. Jest to piękne dopełnienie tej stylizacji. I chciałam dla Was zrobić po prostu fajny test takiej torebki. Myślę, że do tej nie zmieścimy laptopa. Myślę, że nawet nie ma szans i nie ma co próbować, bo zobaczcie, to jest duży laptop. No niestety do tej w średnim rozmiarze laptop nie wejdzie, ale stestujemy, jak wygląda się sprawa. No i proszę, i do tej w największym rozmiarze bez problemu wchodzi laptop. Jest tu dalej jeszcze kosmetyczka, wypełnienie, <laughs> także jeszcze zostało całkiem sporo miejsca. No i ona sprawdzi się nam fajnie, jak mamy jakąś właśnie wyjście, pracę, spotkanie dzieci, przede wszystkim dzieci, bo zmieścimy w niej naprawdę dużo. A ta już jest taka bardziej, myślę, na przechadzkę, na jakąś imprezę okolicznościową i tak dalej, i tak dalej.